Hej wszystkim, witam w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony jak zawsze Kinga. A w dzisiejszym filmie już jestem w Polsce, już wróciłam do Polski, ale przywiozłam ze sobą naprawdę dużo. Konkretnie chodzi mi o taką wielką torbę. I tutaj jest, słuchajcie, jedzenie, które przywiozłam z Turcji. I jest to naprawdę różne jedzenie. Mamy tutaj i jakieś chipsy, i mam herbaty, mam kawę, mam jakieś, wiecie, typowo tureckie słodycze. Także już Wam pokazuję, co kupiłam. Nie mam w większości paragonów. W sumie chyba mam tylko jeden paragon, ale słuchajcie, nie umiem czytać po turecku, więc po prostu będę te ceny mówić Wam z głowy. I słuchajcie, zacznijmy właśnie od tych chipsów, bo chipsów mam chyba 6 paczek. I pierwsze chipsy, lejsy. To są lejsy o smaku śmietanki z przyprawami, które są mega, mega dobre. Naprawdę. Te chipsy są przepyszne. To było moje drugie opakowanie, które wzięłam do Polski. One kosztowały 25-30 lir. Mniej więcej coś takiego. Tutaj gdzieś Wam będę tutaj jeszcze pisać, jak to jest w przeliczniku na polskie. Więc takie chipsieki. Kolejne chipsy, Doritosy tym razem. I te chipsy wybrał Szymon, jakieś hot corn. One również kosztowały pomiędzy 25 a 30 lir. Kolejne chipsiki, tym razem podróby Doritosów, po prostu jakieś nachosy, znaczy jakieś taco spicy i również kosztowały pomiędzy 25 a 30 lir. Mam również takie coś. To słuchajcie, nie mam pojęcia, co to jest, pewnie jakieś bardziej chrupki niż chipsy, z tego co tak wyglądają na opakowaniu. Również kosztowały gdzieś pomiędzy 25 a 30. I one są z 20 mniej procent tłuszczu, a są o smaku chili. I ostatnie chipsiki, które mnie jedne z chyba z najbardziej zainteresowały, to są chipsy o smaku pesto. Nie wiem, czy wiecie, ale ja pesto uwielbiam, więc chipsiki o smaku pesto, one kosztowały również 30 lir. I jak jesteśmy przy słonych rzeczach, to może zostaniemy przy tych słonych rzeczach. Mam tutaj również takie paluszki z kolorowym pieprzem i one kosztowały chyba, z tego co pamiętam, to 15 lir. My zawsze z Szymonem kupujemy jakieś zupki chińskie, wiem, że to jest niezdrowe, ale nikt tego nie je, wiecie, 3 razy dziennie. I zawsze kupujemy jakieś zupki chińskie, gdzie stamtąd gdzie jedziemy. I tym razem mamy takie dwie zupki, tu jest o smaku curry, tu jest o smaku kurczaka. One były po 7 lir jedna. I taki zestaw 5 zupek chińskich i tutaj są również o smaku curry. I to powiem Wam szczerze, że nie pamiętam, ile kosztowało, ale wydaje mi się, że na pewno mniej niż 50 lir. Czy mam tu coś jeszcze słonego? Słuchajcie, najpierw Wam pokażę wszystko, co jest ze sklepów, takich typowo sklepów, czyli byliśmy w Carrefourze, byliśmy w Migrosie i oprócz tego takie markeciki są jeszcze małe, więc najpierw Wam pokażę rzeczy, które kupiłam właśnie z tych sklepów, a potem przejdziemy do bazarów. Mam jeszcze takie krakersy o smaku pizzy i one były jakoś koło też 10-15 lir. No i to by było na tyle ze słonych rzeczy. Przejdziemy teraz do słodkich. Ze słodkich zaczniemy sobie od takich ciasteczek. One też kosztowały około 15 lir.
15, może 20. I to są jakieś ciastka, słuchajcie, z jakimś kremem czekoladowym w środku. Jestem ich mega ciekawa, musiałam je po prostu wziąć. Ogólnie bardzo dużo rzeczy nam się troszeczkę pogniotło w walizkach, ale trudno i tak je zjemy. <laughs> Następnie mamy takie ciasteczko, które troszeczkę się zgięło. Ale to jest takie zwykłe kakaowe ciasteczko. Ja to kupiłam w ogóle z myślą, że zjem sobie tam, ale w końcu tego nie zjadłam, więc wzięłam ze sobą do Polski. Coś takiego jak są u nas takie torciki. <laughs> Wiecie, o co chodzi, takie, wiecie, małe po prostu w plastikowych opakowaniach takie właśnie ciasteczka, to wydaje mi się, że to będzie coś w takim stylu, tym, że to jest po prostu czekoladowe, całe. I to kosztowało również 7 lir. Czekolada z pistacjami i to jest coś, co Wam bardzo polecam kupić. Też mi się trochę pogniotła i trochę się rozpuściła, ale no, trudno. I to są czekoladki, które u nich są bardzo popularne. Są również różne smaki z tymi czekoladkami. Ja wzięłam białą czekoladę z pistacjami i mówię, te czekoladki bardzo się opłaca kupić właśnie w Carrefourze albo w Migrosie, bo tam one kosztują maksymalnie 35 lir. Nie kupujcie takich czekoladek ani chipsów w tych takich typowych markecikach ichnych, bo przepłacicie po prostu strasznie. Więc dwie czekoladki białe z pistacjami i kosztowały 35 lir za jedną. Z rzeczy, które kupiliśmy jeszcze w zwykłym markecie, zwykłym supermarkecie, to jeszcze takie gumy do żucia miętowe. Nie zjedliśmy ich, zapomnieliśmy o nich, były na dnie walizki, więc wzięliśmy je do Polski. One kosztowały też chyba 15 lir za takie opakowanie. I to słuchajcie, wydaje mi się, że to jest wszystko z marketów typowych, więc teraz przejdziemy sobie do bazarów i pierwsze co chałwa waniliowa oraz pistacjowa chałwa. Tej pistacjowej jestem mega ciekawa i ogólnie jak znajdziecie, to kupcie sobie pistacje, zwykłe pistacje. U nich pistacje to jest, wiecie, na porządku dziennym możecie pistacje dostać wszędzie, więc kupcie sobie tam pistacje. No i oczywiście także wszystko, co jest o smaku pistacjowym. Za te dwie chałwy zapłaciłam 200 lir i w takich, wiecie, takich marketach na bazarach warto się także targować. Oni są zawsze skłonni do targowania się, do obniżenia cen, bo prawdopodobnie tak myślimy z Szymonem, że po prostu oni podają o wiele wyższe ceny na początek, żeby po prostu ludzie jakby chcieli się stargować, to dojdziemy do tej ceny takiej zwykłej, a oni zawsze podają po prostu na początku takie zawyżone ceny, tym bardziej, że jesteśmy turystami, no i wiadomo, że oni chcą troszeczkę nas zarobić, więc polecam się bardzo Wam targować. Nawet jeżeli to ma być, wiecie, 30-40 lir, no to to już jest prawie 5 zł? Nie. 10? 10? W każdym razie polecam Wam się bardzo, bardzo targować i naprawdę czasami można wytargować dużo, więc pamiętajcie o tym. Oczywiście jak kupiłam chałwę, to nie mogło zabraknąć baklawy. Ja baklawę osobiście uwielbiam, mogłabym baklawę jeść codziennie. Nie w dużych ilościach, bo to jest oczywiście za słodkie, ale taką, wiecie, taką jedną kosteczkę baklawy dziennie bym jak najbardziej mogła jeść. Mamy tutaj 4 smaki. Mamy oczywiście pistację, sezam i orzechy, orzechy laskowe i zwykłe orzechy Baklawę czekoladową z orzechami i zwykłe orzechy włoskie. I za taki zestaw 4 baklaw zapłaciliśmy 230 lir. Następnie jak jedziecie do Turcji, warto zaopatrzyć się w przyprawy. Możecie takie przyprawy kupić właśnie w takich różnych zestawach. One też są w różnych wielkościach. My kupiliśmy takie standardowe przyprawy, standardową wielkość. Tutaj jest 2, 4, 6, 8, 10, 11 przypraw. Możecie też na przykład kupić taki zestaw z młynkiem do tych przypraw i tak dalej, i tak dalej. Albo możecie kupić takie przyprawy bezpośrednio na gramy, na bazarkach. I za to zapłaciliśmy 130 lir, się wydaje, bo to pamiętam, że się stargowałam troszeczkę, więc wydaje mi się, że jakieś 130 lir zapłaciliśmy za to właśnie kółeczko przypraw. Kawa. I kawa turecka, słuchajcie, jest bardzo dobra. Kupiliśmy akurat tylko jedną paczkę, to jest chyba 250 gram, nie, 100 gram, za 1 euro. Czyli to wychodzi jakieś 25-30 lir, zależy jak Wam powiedzą, ale 1 euro akurat nam zostało, więc kupiliśmy sobie jedną torebkę kawy. No i jak mamy kawę, to także nie mogło zabraknąć herbaty. Herbaty mam dwa rodzaje. Mamy pierwszą herbatę w takim proszku, po prostu. My jak czekaliśmy gdzieś czekaliśmy, to weszliśmy sobie do Old Bazaar, taka jakby sieciówka sklepów z właśnie takimi typowo tureckimi herbatami, kawami i tymi wszystkimi ich słodkościami. I właśnie pani dała nam posmakować. Ogólnie oni bardzo, bardzo jakby proponują to właśnie próbowanie tych wszystkich herbat, tych kaw i tak dalej. Herbatka granatowa, bardzo dobra, bardzo dobra herbata. I tej herbaty właśnie w proszku możecie pić i na ciepło, i na zimno. Herbata bananowa, która leci do mojej pani Moniki, bo ona bardzo lubi rzeczy bananowe, więc herbata bananowa dla niej. I coś, co Wam bardzo polecam kupić, czyli herbata eukaliptusowo-imbirowa, albo herbata po prostu imbirowa, albo herbata po prostu eukaliptusowa. Bardzo dobra. Zwłaszcza, że teraz, słuchajcie, będą już takie chłodniejsze dni, w sumie już są. Patrzcie, siedzę kurde w takim ogromnym swetrze, ogromnym golfie, bo jest mi strasznie zimno. To polecam Wam takie właśnie herbatki brać, takie typowo na przeziębienie, typowo na jakieś takie, typowo żeby się rozgrzać, bo naprawdę dużo dają. I tutaj, jak zobaczycie, ona nie jest taka typowo gładka jak tamte, tylko ona już ma takie właśnie jakby liście eukaliptusa, bardziej wysuszone niż zmielone. A widzicie, jak tutaj są po prostu takie zmielone te herbatki. I za te trzy herbatki, słuchajcie, z 5 euro zeszła mi babka na bazarze na 3 euro, czyli euro za herbatkę. No jeżeli chodzi o nasze drugie herbatki, to są to typowo herbatki liściaste, tutaj, znaczy liściaste. Liściaste, po prostu suszone kwiaty lub suszone liście. I trafiliśmy akurat na bardzo fajnego pana, który mówił nawet, słuchajcie, bardzo dobrze po polsku, co mnie strasznie zdziwiło, ale mówił bardzo dobrze po polsku. I dał nam troszeczkę gratis bo za 100 gram zapłaciliśmy, to jakby macie dwa razy po 100 gram, ale 100 gram zależnie od herbaty zaczynało się od 120 do 180 lir tureckich. Ta herbatka to jest miks, po prostu miks, tak się nazywało. I to jest typowo po prostu miks kwiatów. I tutaj wiecie, dał nam 100 gram, a potem jeszcze dołożył różnych kwiatków, żeby się też wymieszało. Więc myślę, że tutaj jest jakoś, nie wiem, 120, 130, może nawet 140 gram. I za te dwie herbatki zapłaciliśmy 220 albo 230, więc trochę nam zszedł z ceny. A to była herbatka, nie pamiętam jaka, <laughs> ale tu chyba jest jakiś, tu jest jakiś rumianek, jakaś róża, coś takiego, też jakiś miks, ale ona tam jakąś swoją nazwę miała. To jest typowy po prostu miks. Następną rzeczą, której nie mogliśmy nie wziąć, są miody. W Turcji miody kosztują zależnie też od tego, w jakiej wielkości, od tego, jakie to są miody, około 150-250 lir za słoik. Taki średni, nie? Bo za taki duży to jest pół kilograma. Za kilogramowy słoik, no to już idzie tak, wiecie, od 300-400 w górę. My kupiliśmy trzy rodzaje miodu, mam tutaj ze sobą jeden. To jest Pine Honey, czyli wiecie, z tych iglastych. To gdzieś wam napiszę dokładnie, ale no z tych iglastych, <laughs> co mają szyszki drzew. Mamy też miód z pomarańczy, z kwiatów pomarańczy i mamy typowo wielokwiatowy miód. I za trzy miody takie, w takich słoiczkach półkilogramowych zapłaciliśmy 500 lir. Tak, 500 lir, bo chciał 600, ale powiedziałam, że nie i 500. No i się udało za 500, więc także kupiliśmy trzy miody i ten i ten pomarańczowy Wam bardzo polecam, są bardzo dobre miody. Tak samo nie kupujcie ich w marketach, supermarketach, tylko kupujcie właśnie na tych straganach, na tych bazarkach, bo wtedy macie pewność, że te miody są jakby, wiecie, typowo od pszczelarzy i tak dalej, a nie po prostu jakieś takie syropy cukrowe i tak dalej, i tak dalej. I ostatnie dwie rzeczy jedzeniowe. Oliwa z oliwek, którą również Wam polecam kupić. Na tych bazarkach możecie zobaczyć, jak po prostu ta oliwa sobie tak kapie i tak ładnie się przelewa. My wzięliśmy sobie litr, czyli pół i pół. I do tego coś, co też Wam polecam, jeżeli lubicie sos balsamiczny, jeżeli lubicie sałat lub lubicie robić jakieś takie dipy, to kupcie sobie sos balsamiczny z owoców granata. On ma taki fajny, słodko-kwaśny posmak. I tutaj również jest pół litra. Te trzy rzeczy kupiliśmy od jednego sprzedawcy, zapłaciliśmy 220 lir. I to musicie posmakować naprawdę, bo no nie mogę Wam to wytłumaczyć do końca, jak to smakuje. To smakuje, jakbyście no po prostu, nie wiem, jedli granata, ale mieli tam jakiś też ocet gdzieś tam z tyłu, ale nie do końca ocet.
Musicie tak posmakować, jak będziecie w Turcji. I to także polecam Wam kupić na bazarach. Przechodzimy teraz do kosmetyków. I o dziwo mam bardzo mało kosmetyków. Pierwszą rzeczą jeszcze na lotnisku, <laughs> zanim wjechaliśmy do Turcji, kupiliśmy sobie z dziewczynami mgiełki od Victoria's Secret. Była akurat promocja na 3 mgiełki za 180 zł, więc kupiliśmy sobie wszystkie 3 po mgiełce od Victorii. I za jedną mgiełkę zapłaciłam 60 zł. A już typowo w Turcji kupiłam sobie dwa kosmetyki z firmy Talia. Z tego co czytałam, to ogólnie ta firma ma bardzo fajne kosmetyki. Kupiłam sobie krem do twarzy. To jest taki typowo bardziej nawilżający krem. Jest taki kremik, on kosztował 220, 250, coś takiego, lir. I z tej samej firmy kupiłam także sobie olejek do włosów. Też miał bardzo dobrą opinię, więc stwierdziłam, że wypróbuję go sobie i on akurat tutaj mam cenę, kosztował 225 lir. Uff, dużo tego było. Nie kupowałam żadnych tych takich Turkish Delight, bo kiedyś jak byliśmy na Cyprze, byliśmy akurat na tureckiej części i tam to próbowaliśmy, no i nie zasmakowało to nam za bardzo, więc tym razem stwierdziliśmy, że po prostu rezygnujemy z tego, nie kupujemy tego, ale jeżeli lubicie różne takie galaretki, różne takie, no galaretki po prostu, to spróbujcie sobie ten Turkish Delight, może Wam zasmakować. Mi akurat nie zasmakował, ale wiecie, Wam może to zasmakować, więc spróbujcie, jak będziecie w Turcji, albo ktoś będzie w Turcji i kupi. Spróbujcie. Z moich rzeczy ja Wam najbardziej, słuchajcie, polecam baklawę i chałwę. Baklawa, chałwa, słuchajcie, to jest konieczność, jak jedziecie do Turcji, kupcie je. A oprócz tego, jeżeli mam Wam coś jeszcze polecić, to spróbujcie sobie tych chipsów. Ja akurat mam słone podniebienie, bardzo lubię słone rzeczy, lubię pochrupać sobie chipsy, więc jeżeli lubicie właśnie takie słone przekąski, to kupcie sobie te chipsy. Są bardzo, bardzo dobre. I z mojego haula to na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. I niedługo, już niedługo, słuchajcie, już po prostu niedługo będą vlogmasy. Także nie przegapcie tego wszystkiego i jeszcze raz zejdźcie na dół i kliknijcie dzwoneczkę, żeby nie pominąć żadnych filmów. A ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w następnym filmie. Pa!